Witam Cię w moim kolejnym poradniku, w moim wykonaniu. Tym razem e, uderzamy w kierunku e, rodziców, e, tatusiów, króla domu. E, fajnie, jakbyście te ćwiczenie wykonywali zaraz, jak wstaniecie z łóżka. Jest to e, ćwiczenie bardzo ważne, rozciągające e, i em, poprawiające mobilność e, ćwiczenie w odcinku piersiowym. Pamiętajcie, łokcie mocno do środka, pozycja taka jak na załączonym obrazku. Mocno wciągamy pępek, napinamy brzuch i z wydechem również wciągamy pępek, napinamy brzuch. E, odcinek lędźwiowy również bardzo ostrożnie, jak Was boli, to fajnie, lepiej jakby dzieci Wam nie siadały i również trzymamy pępek cały czas ściągnięty, poprawiamy mobilność w odcinku i lędźwiowym, i e, piersiowym. Jest to świetna forma zabawy również z dziećmi. Ćwiczenie, tak jak mówiłem, wykonujemy po wstaniu zaraz z łóżka, możemy wykonać również w ciągu dnia, również na koniec e, dnia. E, plank aktywuje nasz core, odcinek piersiowy. Pamiętajcie, to co rozciągniemy, musimy również zaktywować i również zabezpieczyć Wasze ciało przed kontuzjami i bólem. Przy okazji mega fajny kontakt z dziećmi. Pozdrawiam serdecznie.